Gościmy Małgosię Kowalską, panią teolog, coacha chrześcijańskiego, certyfikowanego logoterapeutę, prywatnie żonę i mamę niebawem siódemki dzieci.
Witam serdecznie.
Małgosiu, na czym polega logoterapia?
Logoterapia polega na poszukiwaniu sensu, najogólniej mówiąc. Stworzył ten kierunek Viktor Frankl, który był więźniem obozów koncentracyjnych i psychiatrą, i w swoich obserwacjach, w swoich badaniach stworzył i jakby uznał, że to, co człowiekowi jest najważniejsze do życia, to jest ten sens i to dążenie do poszukiwania sensu.
A sama nazwa logoterapia?
Wywodzi się z greckiego logos, logos słowo, sens, wyjaśnienie i terapii, czyli terapia w połączeniu daje to terapię sensem, nie? Czyli taki nurt. Mówi się o logoterapii jako o trzecim nurcie wiedeńskim w psychoterapii. I myślę, że to jest trafne ujęcie tego, tak? Czyli to jest terapia sensem, najogólniej mówiąc.
Kto może korzystać z logoterapii?
Z logoterapii tak naprawdę w obecnych czasach to myślę, że każdemu się przyda, tak trochę żartobliwie, ale jest wiele miejsc. Logoterapia głównie pomaga osobom w kryzysach egzystencjonalnych. To znaczy takim osobom, które straciły poczucie sensu, które zadają sobie pytanie, po co ja żyję, co ja tu robię, jaki to ma sens, to, co się dzieje w moim życiu.
Też mówimy o czymś takim w logoterapii jak poczucie nudy oraz frustracja egzystencjalna. I to są takie pojęcia, które już są stricte Frankl jakoś określił, ale to jest właśnie ten początek tego momentu, kiedy człowiek zastanawia się, po co to jest wszystko, po co jest to moje życie, jaki jest tego sens.
Często takie pytanie na temat sensu życia, czy po co żyję dalej, zadają sobie osoby, które w nagły sposób, na skutek różnych wypadków, zdarzeń medycznych, sytuacji utraciły zdrowie, być może bezpowrotnie i obecnie borykają się z niepełnosprawnością. Takie osoby, rozumiem, jak najbardziej mogą zgłaszać się do logoterapeuty.
Tak, tym bardziej, że w logoterapii mamy spotkanie dwóch osób. Co to oznacza? To oznacza, że logoterapeuta nie przyjmuje pacjenta, klienta, nie przyjmuje ciebie jako osobę chorą, tylko przyjmuje cię jako osobę, czyli przyjmuje ciebie w całości. Ty, kim jesteś jako fizycznie, psychicznie, ale też duchowo. Obejmuje ciebie całościowo i tak buduje relację właśnie z osobą, aby pokazać, że ona nie jest, że osoba nie jest chorobą, tą jednostką choroby, czy tą osobą, która sparaliżowaną. To cię jakoś określa, ale nie definiuje, nie narzuca, nie determinuje do tego, jak masz żyć.
Na czym należy skupiać się w pracy z taką osobą?
Tak naprawdę to zawsze osoba się zgłasza do logoterapeuty, tak? Czy na terapię, czy na pracę nad sensem, więc to ona mówi, z czym ma problem i to ona pokazuje, na czym chciałaby się skupić na początek. Oczywiście cały proces i tak zaczynamy od jakby poznania się, zbudowania zaufania między tymi osobami, bo tak jak powiedziałaś, to są różne traumy, to są różne wydarzenia, gdzie człowiek jest zamknięty. Ta osoba po prostu nie chce, nie widzi żadnych innych perspektyw i dopiero moment, kiedy relacja się nawiązuje tych dwóch osób, kiedy patrzymy na siebie z szacunkiem, zaufaniem, bez oceniania, dopiero wtedy, można by powiedzieć, serce mięknie, serce się otwiera i można taką osobę prowadzić i ona daje się też prowadzić.
Jeżeli taka osoba wie, że jest źle i po prostu jednym zdaniem twierdzi, że nie ma sensu, wie, że potrzebuje pomocy, przychodzi, ale tak naprawdę nie potrafi określić, co jest największym problemem, ponieważ problemem jest tak naprawdę wszystko, obecne życie.
To nie jest odosobniony przypadek i wiele osób tak naprawdę trafia właśnie w poczuciu nie wiem. Zadaniem logoterapeuty będzie poszukiwanie i podprowadzanie osoby do tego, do czego ona jest zdolna, do tego, żeby zobaczyć perspektywę szerzej. To tak jak trochę można porównać do tej wspinaczki w górach. W momencie, kiedy osoba jest w kryzysie egzystencjalnym, bo nasze życie składa się z górek, wzniesień, wchodzimy w doliny, tak jak w wspinaczce, nie? Wchodzimy na góry, piękne szczyty widzimy, więc nasze życie wtedy wydaje się piękniejsze i więcej perspektyw widzimy, ale jak schodzimy w dół, a jeszcze znajdziemy się w jakiejś dolinie albo gdzieś w szczelinie, gdzie tylko widzimy same góry, skały, nie? I nie widzimy w ogóle rozwiązania, wyjścia, tak? To logoterapeuta pokazuje, że tu jest moment, tu możesz wejść, tu możesz zobaczyć, a tu możesz się wspiąć. Ten schodek ci pomoże się wspiąć, nie? Logoterapeuta będzie trochę rozszerzył perspektywę tego patrzenia, ale poprzez dialog sokratejski, poprzez też dialogi motywujące, tak? I taka osoba małymi krokami w swoim tempie będzie jakby doświadczała tego, że życie nie skończyło się na tym wydarzeniu, na tej sytuacji, którą właśnie doświadczył, nie?
Mówisz o dialogu sokratejskim. Możesz powiedzieć bliżej, o czym to jest?
To jest metoda prowadzenia rozmowy po prostu z pacjentem, gdzie zadaje się pytania, tak najogólniej mówiąc, gdzie osoba, logoterapeuta w tym przypadku wsłucha i jakby komentując to, co mówi osoba, jakby dalej prowadzi rozmowę. Znaczy nie daje rozwiązań. To jest dialog bardzo taki słuchający i opierający się na pytaniach. Jakby, no, by trzeba było jak pewnie jakiś przykład podać może. Ale to na sesjach można się przekonać.
Czy w swoich spotkaniach wykorzystujesz również doświadczenie coacha chrześcijańskiego?
Tak, myślę, że tak na pewno, ponieważ logoterapeuta zazwyczaj wiąże się też z inną dziedziną. To znaczy logoterapeuci oczywiście sami, jako sam logoterapeuta też występuje, ale zazwyczaj jest to te poszukiwanie sensu, sam ten nurt jest zazwyczaj w połączeniu z jakimś innym nurtem. Więc dla mnie jako coacha chrześcijańskiego chciałam, że tak powiem, rozszerzyć swój warsztat, dlatego wybrałam logoterapię, ponieważ osoby, które też zwracają się do mnie, no właśnie nie mając celu, tak, bo stają w różnych momentach życiowych, trochę się to pokrywa, nie? Staje w różnych momentach życiowych. Coach typowo z coachem ocenisz cel, ale logoterapeuta też uzupełni, po co byś miał iść do tego celu, nie? Po co miałbyś, co ci to da, jaki sens w tym widzisz. Ja myślę, że to są bardzo takie Praca logoterapeuty to jest takie uzupełnianie warsztatu, który się ma, ponieważ ja robiąc logoterapię spotkałam wielu specjalistów w różnych dziedzinach i oni, prawie każdy mówił jednym głosem. Pracuję z młodzieżą, pracuję z klientami, pracuję z firmami, pracuję z menadżerami i każdy w którymś momencie trafia z pytaniem, po co mi to jest? Tak, mogę mieć wszystko, a nie mam tego najważniejszego, bo nie wiem po co. Co mi z tego, że mam milionową firmę, która ma obroty miliardowe, tak? Jak ja nie wiem po co. Nie? I także ten sens, czy to w przypadku osób bardzo bogatych, czy ubogich, czy właśnie, które doświadczyły jakiegoś wypadku, w ogóle życie diametralnie się zmieniło, to pytanie prędzej czy później się pojawi.
Pracujesz również z osobami, które nie są chrześcijanami?
Ja osobiście bardzo chętnie, jeszcze na razie nikt się do mnie nie zgłosił taki. Może za mało jeszcze jestem, powiem, na rynku. Ale tak, ponieważ logoterapia w ogóle jest dla osób, że tak powiem, każdego wyznania. Viktor Frankl podkreślał nawet fakt, że każdy może znaleźć swój sens życia. Dla jednego, dla osoby, która jest wierząca, będzie to Bóg, tak, trójosobowy. Dla Żyda będzie to Bóg Jahwe, dla muzułmanina kto inny. Dla ateisty będzie tą wartością, tym nadsensem coś innego i każdy sobie jakby w tym procesie znajdzie swój sens. Bo nie mówimy o rzeczach, które są tu przyziemne, tylko ten sens to jest właśnie ten nadsens, te wartości też uniwersalne, tak, które obejmują każdego człowieka.
Pytałam się, ponieważ jesteś coachem chrześcijańskim, więc poniekąd jest zdefiniowane.
Tak, ale wiem też od kolegów i koleżanek, którzy też się określają jako coachowie chrześcijańscy, że trafiają do nich właśnie tym bardziej czasami osoby, które są niewierzące, żeby też zobaczyć tą perspektywę inną. Co też było dla mnie ciekawe, że osoby, które nie określają się czy jako nawet chrześcijanin, mówi, taka moja koleżanka też właśnie powiedziała, że mówi, przyszedł do mnie chłopak, który po prostu jest chory na raka i jego życie no, jest po prostu już właściwie policzone, tak? On wie, że to będzie już w którymś momencie będzie stan paliatywny i on przyszedł, żeby zobaczyć, żeby doświadczyć tego coacha chrześcijańskiego, bo ona też jest logoterapeutą i po co to wszystko, nie?
Z Twojego doświadczenia wiara w Boga pomaga w cierpieniu?
Ja jestem osobą wierzącą.
Jestem też po terapii. Rozmawiam z różnymi specjalistami i z różnymi osobami na temat, tak jak ty mówisz, cierpienia. I na pewno fakt, że ja jako osoba wierząca widzę jakby koniec tego cierpienia, mogę go odnieść do Jezusa Chrystusa, który cierpiał na krzyżu, ale to na krzyżu się nie skończyło, tylko był krzyż chwalebny, zmartwychwstanie, jest dla mnie jako osoby jak najbardziej pomocne. Co nie oznacza, że te cierpienie, które doświadcza osoba niewierząca, nie może znaleźć sensu w tym cierpieniu. Co Wiktor Frankl bardzo podkreślał, że są te wartości właśnie uniwersalne też, tak? Że głównie też opierał się to na podstawie tych obserwacji w obozach koncentracyjnych, gdzie widział, jeśli ktoś miał cel, widział konkretny cel. Jest taka historia o więźniu, któremu się przyśniło, że, nie pamiętam teraz daty, ale 31 maja wtedy będzie wolny obóz. I on tą datą, to było około miesiąc do przodu, i on tym żył. Nie? I widać było w nim więcej energii, więcej życia w tym obozie. Ale zbliżały się już ta data 31 maj i on widział, że tu się nic nie dzieje. Nie ma szans na to, że ten obóz zostanie wyzwolony. I dosłownie dzień czy 2 dni przed tą datą on już nie wstał z łóżka. Współwięźniowie wiedzieli dokładnie, jak to się skończy. W momencie, kiedy więzień nie wstawał z łóżka, co więcej, niektórzy wtedy zapalali sobie ostatniego gdzieś skitranego papierosa, czyli ta ostatnia przyjemność w jego życiu, za 2-3 dni umierał. Powód był tyfus, a każdy wiedział, że on po prostu stracił, na co czekał. Też Wiktor Frankl podkreślał, że nawet jeśli ty nie możesz zmienić żadnych warunków dookoła, które ciebie są, no bo jesteśmy w sytuacjach, tak, w których osoba jest właśnie sparaliżowana, gdzie doświadczyliśmy śmierci najbliższej osoby, gdzie nasze życie się zmieniło diametralnie. Nie wiem, praca, w której pokładaliśmy ufność, nas wyrzucili tak nagle. I nawet jeśli tych warunków nie możesz zmienić, to zawsze możesz zmienić siebie i swoją postawę do tego. I na tym polega też nasze życie, żebyśmy Dochodzili do tego, że akceptujemy to, co się w życiu i tak ma wydarzyć, bo w naszym życiu i tak będą cierpienia, i tak będą radości, i tak będziemy doświadczać tego trudu, bo takie jest nasze życie. Możemy sobie to negować, możemy to zaprzeczać, ale czym skończymy? Skończymy somatyzacją naszego organizmu, skończymy frustracją jakąś noogenną, skończymy nawet depresją, bo będziemy żyli w jakiejś ułudzie, ja to oczywiście upraszczam, tak? Będziemy żyć w jakiejś negacji, takiej nieakceptacji tej rzeczywistości, która jest.
Potrafisz zdiagnozować osobę, która do Ciebie przychodzi właśnie, że cierpi na depresję, stres pourazowy?
Nie, nie mam takich kompetencji. Zazwyczaj na samym początku spotkań z osobą jest wywiad, który prowadzę. Jest to też pogłębiony wywiad, tak? Gdzie jakby poznajemy się też tych, zazwyczaj to są około 3 spotkania, gdzie się poznajemy, osoba mnie poznaje, ja osobę, patrzymy na historię, na wydarzenia, które się miały miejsca i jeśli jest potrzeba, aby osoba skorzystała też z pomocy innego specjalisty, to jak najbardziej ja mówię o tym wyraźnie, ponieważ no, nie roszczę sobie kompetencji do diagnoz, tak? I jeśli przychodzi osoba, która ewidentnie ma znamiona depresji, czy jest w stanie, w którym praca, współpraca nie będzie jakby efektywna, no to też się mówi, tak? Jeśli ktoś ma depresję, niech najpierw pójdzie, jeśli jest taka potrzeba, niech będzie leczona farmakologicznie, stan fizyczny, psychiczny trochę się unormuje i wtedy zaczynamy pracę. To jest taka akurat rzecz stosowana w terapiach, więc jakby żeby zacząć pracę z osobą na przykład już typowo z depresyjną, musi być też jakby ona ustabilizowana emocjonalnie, tak żeby praca była też efektywna.
Osoba, która nie porusza się, nie ma takiej możliwości, jest osobą leżącą, być może nawet jeszcze w szpitalu. Czy jest możliwość poproszenia logoterapeuty na taką wizytę już w szpitalu?
Tak, jak najbardziej. Znam specjalistów, logoterapeutów, którzy tak też pracują. Oczywiście warunki szpitalne dopasowujemy, tak? Albo poprosimy kogoś, kto leży obok, żeby na chwilę opuścił, albo no wszystko zależy też od kondycji, tak? Bo może komuś nie przeszkadza, że jest logoterapeuta i on tutaj będzie opowiadał o różnych wydarzeniach swojego życia i ktoś tego słucha, ale jak najbardziej dbamy o warunki takie godne do przeprowadzenia tego spotkania, tak w komforcie po prostu też psychicznym dla tej osoby, która no, jest, że tak powiem, w takiej sytuacji.
Nawiązując do warunków, logoterapia online sprawdza się?
Jak najbardziej. W przypadku osób, tak jak mówisz, Nawet leżących, sparaliżowanych, jest to duże ułatwienie. Także oczywiście jest taka praca możliwa.
Mamy osobę, która jest zablokowana, na nie, nie widzi sensu, bliscy chcą pomóc, ale również czują się bezradni. Czy oni mogą zgłosić się, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób na tą osobę oddziaływać, współpracować, skoro nie dopuszcza do siebie pomocy z zewnątrz?
Oczywiście jakby nie widzę tutaj przeszkód żadnych, tym bardziej, że rodzina też potrzebuje wsparcia, nie? Więc jakby i oni mogą uzyskać wsparcie. Jeśli osoba zainteresowana wyrazi też zgodę, to jak najbardziej jest praca z logoterapeutą możliwa. Także ja nie widzę jakby przeszkód.
Gdzie należy szukać pomocy logoterapeutycznej? Nie jest ona jeszcze dość powszechna.
Mhm. Rzeczywiście logoterapia w Polsce myślę, że nie będzie dopiero rozkwitała. Jednak są główne dwa ośrodki w Lublinie i w Krakowie, ale już pojawiają się kolejne miejsca na mapie Polski. Poza tym logoterapeuci znajdują się w całej Polsce. No i najlepszym źródłem jest internet, gdzie po prostu tam by trzeba było wyszukiwać, jeśli nie mamy w swoim mieście, nie wiemy, gdzie jest jakiś logoterapeuta.
Ważne też, żeby sprawdzić kompetencje tego logoterapeuty.
Mhm.
Żeby zostać logoterapeutą, trzeba skończyć studia.
Obecnie logoterapeuta kończy studium certyfikowane roczne i można już wtedy uzyskać tytuł certyfikowanego logoterapeuty. Tak jak powiedziałam, pojawiają się kolejne ośrodki, które mają jakby już w planach inny zakres, że tak powiem, szkół i inaczej już prowadzą, że tak powiem, te szkolenia. Będzie w Polsce powstawała też pierwsza szkoła psychoterapii w nurcie logoterapii. Także to jest, tak jak mówię, początek pięknej przygody logoterapii w Polsce.
Ciebie również można znaleźć w internecie.
Tak, ja działam poprzez fundację Familia Nowa, która mieści się w Olsztynie. Działamy dwutorowo. Jest to fundacja, która zajmuje się rozwojem osobistym. Jest właśnie coaching chrześcijański, logoterapia. Jest też drugi taki filar, pomoc parom, które starają się o poczęcie dziecka.
W ramach fundacji pomoc jest odpłatna.
Myślę, że takie rzeczy ustalamy indywidualnie. Ja zapraszam zawsze do kontaktu.
Małgosiu, co byś powiedziała osobom, które nie widzą sensu w cierpieniu, chorobie?
Znajdujesz się w bardzo trudnej sytuacji i myślę, że nikt nie wie, co dokładnie przeżywasz. Jednak moment, w którym jesteś, nie determinuje cię i zawsze możesz podjąć decyzję, od nowa, do momentu, kiedy oddychasz. Możesz podjąć tą decyzję, co dalej. Ja zachęcam Cię, jeśli rzeczywiście czujesz, że Twoje życie jest na tyle już w Twojej głowie beznadziejne i bez sensu, zachęcam Cię do kontaktu, czy to ze mną, czy z innym logoterapeutą, który pomoże Ci, czy nawet z innym specjalistą, który pomoże Ci zobaczyć to, co Cię jeszcze może czekać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.